Unia Europejska to jasna i realna szansa na budowanie lepszej Polski. Z nowoczesnym systemem energetycznym, zrównoważonym i zdrowym rolnictwem, sprawnym sądownictwem, rozbudowaną infrastrukturą, dobrze działającym systemem ochrony zdrowia i bezpiecznymi miejscami pracy.
Po raz pierwszy w historii naszej obecności we wspólnocie podważana jest słuszność wypłacania Polsce funduszy. To zasługa dwóch polityków, Ziobry i Kaczyńskiego. Nie przestrzegając prawa Unii Europejskiej i odmawiając wykonania wyroków Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, już teraz doprowadzili do zablokowania nam wypłat środków z Funduszu Odbudowy. Pod znakiem zapytania stoją także kolejne transze z unijnego budżetu wobec stworzenia za naszą zgodą mechanizmu Fundusze za praworządność.
Europejscy politycy i polityczki zgodnie działają na rzecz przeciwdziałania katastrofie klimatycznej, a kolejne kraje podejmują ambitne działania proklimatyczne. Tymczasem polska koalicja rządząca funkcjonuje w jakiejś odrębnej rzeczywistości. Jarosław Kaczyński mówi o niesprawdzonych teoriach, pomimo tego, że cały świat naukowy jest zgodny co do istnienia i przyczyn zmian klimatycznych. Partia Ziobry idzie w zaparte i uparcie broni naszego uzależnienia od węgla. To nie są działania w interesie Polski. Obaj politycy cynicznie ignorują fakty i zalecenia Unii Europejskiej, będąc doskonale świadomymi konsekwencji swoich działań.
Unia Europejska stawia sprawę jasno. Polska otrzyma pieniądze, jeśli zostanie przywrócona praworządność i będzie chronić klimat i środowisko. Priorytet tych dwóch spraw pokazują ostatnie kary nałożone na Polskę za Turów i za Izbę Dyscyplinarną. Krótko mówiąc, Unia Europejska nie oczekuje od Polski niczego więcej niż przestrzegania wspólnie ustalonych wartości i celów. Jeśli Kaczyński i Ziobro nadal będą odmawiać przestrzegania tych zobowiązań, stracimy szansę na życie w lepszej Polsce.
Chcemy, aby wszyscy w Polsce zdali sobie sprawę z tego, że to Kaczyński i Ziobro swoimi działaniami pozbawiają nas miliardów z Unii Europejskiej. Przypominały o tym billboardy wiszące w Warszawie. Teraz pora na mniejsze miejscowości, gdzie większość mieszkanek i mieszkańców głosuje na PiS. Dlatego wsiadamy do pociągu i jedziemy do województwa podkarpackiego, bastionu PiSu. W listopadzie nasze billboardy zawisną tam w miastach powiatowych.